Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym 50-lecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym kolejnym specjalnym odcinku programu Prawda Ewangelii.
And today is a special broadcast again. For the last 2 days, this will be our third day, I've had Deborah McDermott on.
Przez ostatnie 2 dni, to będzie nasz trzeci dzień, jest tutaj ze mną Deborah McDermott.
And Deborah, you are just such a blessing. Man, I love you.
Deborah, jesteś niesamowitym błogosławieństwem.
I love what God has done in your
Oh, bless you.
Kocham cię i kocham to, co Bóg zrobił w twoim
life. You're a blessing.
Thank you.
życiu.
And anyway, if you didn't see our Tuesday's broadcast, we played the testimony of the healing of her two sons from autism.
Jesteś błogosławieństwem. A jeśli nie widziałeś naszego wtorkowego odcinka, pokazywaliśmy w nim świadectwo uzdrowienia z autyzmu jej dwóch synów.
And I mean, they were so severe they couldn't leave the house.
Byli tak poważnie chorzy, że nie mogli opuścić domu.
The youngest was nonverbal.
Młodszy z nich nie mówił.
And we've been sharing that it wasn't just like an instantaneous thing that happened, but she got so desperate, she just cried out.
I mówimy o tym, że to nie było natychmiastowe uzdrowienie.
God spoke to her and said that He had died to heal her children and that they were going to be healed.
Debora była tak zdesperowana, że zawołała do Boga, a On powiedział jej, że On umarł, aby uzdrowić jej dzieci i że chłopcy zostaną uzdrowieni.
And she took that word, and for 2 years, she stood and saw improvements, but she just needed some agreement.
Debora przyjęła to słowo, trwała w nim przez 2 lata i zobaczyła poprawę, ale potrzebowała z kimś się w tym zgodzić.
And so where we ended yesterday was that you came across my program.
Wczoraj skończyliśmy na tym, że natrafiłaś na mój program i obejrzałaś podróż do uzdrowienia Hannah Terrades, której świadectwo znajduje się na jednej z płyt podróży do uzdrowienia.
You saw the healing journey of Hannah Terradez, which is also on one of these healing journeys that we've got. Because of it, she just knew that if I agreed with her, that she would see this healing.
Dlatego wiedziała, że jeśli się z nią zgodzę, to zobaczę uzdrowienie.
So she went through a big ordeal to get her children out of the house because that was something they didn't do.
Tak więc przeszła przez mękę wyciągnięcia swoich dzieci z domu, bo one z niego nie wychodziły.
And they came, it was a miracle how they got there, and then got right up to me, and we ran out of time.
To, że dotarli na spotkanie, było cudem. Potem prawie do mnie podeszli, ale skończył się czas, a wtedy Paul
And so Paul Flanagan, there you go.
Flanagan? That's it.
Thank you very much. Paul Flanagan said, Andrew, just one more, because had he talked to you or something while you were
Flanagan powiedział: Andrew, jeszcze oni. Czy on rozmawiał z wami, kiedy staliście w kolejce?
He just
standing in line?
Tak się stało, że akurat tam był i zauważył moją rozpacz, bo natychmiast zaczęłam płakać i pomyślałam, nie.
happened to be there, and he noticed my distress because immediately the tears started flowing, and I thought, no,
This was a 2-year journey that was about to
Gdybym się nie pomodlił,
yeah.
end in defeat if you didn't get to pray.
dwuletnia podróż zakończyłaby się przegraną.
I wanted you to pray.
Chciałam, żebyś się pomodlił.
And so to have come that far, James was getting restless.
Zaszliśmy tak daleko, a James zaczynał się niecierpliwić i rozrabiać.
He was starting to play up. I knew we only had minutes before we were going to have to leave.
Wiedziałam, że od wyjścia dzieci dzieli nas kilka minut i pomyślałam, teraz albo nigdy.
And I thought, now, it's now or never. So I really wanted you to pray. And Paul noticed my distress, and he just shoved us in front of you and said, Andrew, one more, just one.
Naprawdę chciałam, żebyś się pomodlił i Paul zauważył moją rozpacz i po prostu postawił nas przed tobą i powiedział, Andrew, jeszcze oni.
And so I prayed just like a 10 or 15 second prayer. Father, thank you that you've healed these children of autism.
Modliłem się przez 10 czy 15 sekund. Ojcze, dziękuję Ci, że uzdrowiłeś te dzieci z autyzmu.
Just real simple. And the point I was making at the end of our program, this was the culmination of 2 years of Deborah believing God.
To była prosta modlitwa. We wczorajszym programie mówiłem, że był to punkt kulminacyjny 2 lat, kiedy Debora wierzyła Bogu.
And even though I prayed and I prayed in faith, it was Deborah's faith that really caused this thing to happen.
I chociaż ja się modliłem i modliłem się w wierze, tak naprawdę to wiara Debory sprawiła, że to zadziałało.
And I want to encourage You that you sometimes look to a person and think that it's just going to somehow or another drop on you like rain out of the sky.
Chcę cię zachęcić, bo czasami zwracasz się do kogoś i myślisz sobie, że to spadnie na ciebie jak deszcz z nieba, ale tak naprawdę uzdrowienie wychodzi z twojego wnętrza.
But it comes up out of the midst of you. You got to build your faith, and Deborah had been doing that.
Musisz zbudować swoją wiarę tak, jak robiła to Debora, więc co się wydarzyło po tym, jak się z tobą
So when I prayed with you, what happened?
Well, it was a very quick prayer.
pomodliłem? To była bardzo szybka modlitwa.
We got in the car and we were really stunned.
Wsiedliśmy do samochodu, oniemiali.
And Christopher said, well, that was quick.
Christopher powiedział, cóż, szybko poszło, myśląc, że
Meaning, you know, we had done this and this and this, and we were
Seemed
zrobiliśmy to i to i to, a
there for seconds.
anticlimactic, didn't it?
byliśmy tam kilka sekund.
But we were all just silent, and then this little voice pipes up, and it's James, and he said, well, that wasn't so bad.
Siedzieliśmy w ciszy, kiedy z tyłu odezwał się James. To nie było aż takie złe.
<laughs>
A przecież on nie mówił.
And he had not been talking.
Nie mówił i właściwie nie zauważał tego, co działo się dookoła niego.
He hadn't been talking. He didn't really notice a lot of what was going on around him. For him to be the first to comment was just so astonishing, and we all burst out laughing.
Fakt, że on pierwszy to skomentował, był zdumiewający. Wszyscy wybuchnęliśmy śmiechem.
Wow, I
And then
Wow, nie słyszałem tego.
hadn't heard that.
A potem chciał coś zjeść, więc pojechaliśmy do McDonalda.
he wanted something to eat, so we went to a McDonald's, and James sat there and he ate all the foods, and he hoovered up all the solid food.
James siedział tam i jadł wszystko. Pochłonął stałe jedzenie, gryzł je i jadł samodzielnie. Wcześniej tego nie robił.
He chewed it, he fed himself. He hadn't done that.
A little interpretation for those of you that aren't used to hoovered up.
Małe wyjaśnienie dla tych z was, którzy nie wiedzą, co znaczy pochłaniać.
<laughs>
That's what over in England, it doesn't matter what kind of vacuum cleaner you're using, they're all called hoovers.
To zwrot używany w Anglii. Tam każdy odkurzacz nazywają pochłaniaczem. Debora mówi o tym,
Yeah,
So we hoover the floors.
że James pochłonął wszystko.
And so she was talking about, she was just sucking up everything.
that's right. He was eating, he was catching up
Tak, jadł.
Yeah.
Nadrabiał stracone posiłki.
on lost food. <laughs> So, and then from there, the moment we got home, he wanted to play with a little girl across the road who he hadn't seen for 10 months.
Od momentu, kiedy wróciliśmy do domu, chciał bawić się z dziewczynką z sąsiedztwa, której nie widział od 10 miesięcy.
You said he hadn't even been getting out of the
Wcześniej nawet nie wychodził z domu.
He hadn't got out the house.
house.
Not only that, but we'd have to draw the curtains.
Musieliśmy nawet zasuwać zasłony.
We couldn't have daylight because the light affected his eyes.
Nie mogliśmy wpuszczać światła dziennego, bo światło drażniło jego oczy.
He became very distressed at daylight.
W ciągu dnia naprawdę cierpiał.
It was too bright for him.
Było dla niego za jasno, dlatego żyliśmy w półmroku.
And so we'd been in semi-darkness. We couldn't play music because he walked around the house.
Nie mogliśmy słuchać muzyki, bo James chodził po domu, a dźwięki były dla niego za głośne i stawał się przygnębiony.
Sounds were too loud for him. So he became distressed. So the house was quiet, the house was dark.
Dlatego w domu było cicho i ciemno.
He wouldn't wear clothes very much.
James nie lubił nosić ubrań i po prostu je z siebie zrywał.
He would rip his clothes off. It was like, Tim calls it the cellar years.
Jak mówi Tim, to były lata więzienia.
It was like being locked in a cellar.
Żyliśmy jak zamknięci w celi.
But he wanted to go out and play.
Ale James chciał wyjść się pobawić.
He ran across the road, called her to come and play.
Przebiegł przez ulicę, zawołał dziewczynkę i bawił się z nią całe
They played all afternoon. It
Wow.
popołudnie.
was astonishing.
To było zdumiewające.
And then that night is the night that he went to bed and he slept all night.
Tej nocy położył się do łóżka i przespał całą noc.
By this time he was 5 and he hadn't had a full night's sleep since the day he was born.
W tamtym czasie miał 5 lat i od urodzenia nigdy nie przespał całej nocy.
Wow.
And I woke up every 15, 20 minutes, it felt like, and just to check that he was still alive.
Budziłam się co 15-20 minut i sprawdzałam, czy nadal żyje, a on spał spokojnie jak mały aniołek.
And just lay there like a little angel, calm and peaceful.
Wow. There is I can't even imagine how that must have affected you.
Trudno mi sobie wyobrazić, jaki to miało na ciebie wpływ.
Were you afraid to get your hopes up?
Bałaś się, że zrobisz sobie nadzieję?
No.
You were ready for it,
<laughs>
Nie.
huh?
I was like, this is it.
Byłaś na to gotowa?
When you prayed over the boys, you finished off by looking at Christopher and I, and you said, you are now the parents of normal, healthy children.
To jest to. Pomodliłeś się o chłopców, spojrzałeś na Christophera i na mnie i powiedziałeś, od teraz jesteście rodzicami normalnych, zdrowych dzieci.
And that was it.
I to było to.
For me, from that moment, I wasn't seeing my children healed.
Od tamtego momentu dla mnie, ja nie oglądałam uzdrowienia moich dzieci.
They weren't getting healed. They weren't on their way to being healed.
Oni nie byli uzdrawiani, oni nie byli na drodze do uzdrowienia.
For me, that was it. From that second, both my boys were healed as far as I was concerned.
Dla mnie to już się stało. Dla mnie w tamtej chwili obaj moi chłopcy zostali uzdrowieni.
That was it. I received at that moment, because that was a word of God through you, but it was God speaking to me.
W tamtym momencie to przyjęłam. To było Słowo Boże, Ty je wypowiedziałeś, ale to Bóg mówił do mnie.
So you saw immediate results that very day, but
Tego samego dnia zobaczyłaś
I did.
it wasn't all over.
natychmiastowe rezultaty, ale to nie
Nope.
So tell us the rest of the
był koniec. Opowiedz nam resztę historii.
Okay.
Minęły jeszcze 2 lub
story. It took, what,
Yeah.
3 lata, zanim służba zdrowia uznała obu chłopców za zupełnie zdrowych.
another 2 to 3 years before the health service actually certified them as being totally normal.
Yeah. Yeah. Tim continued to improve, just gradually, bit by bit.
Tak, Tim robił stopniowe postępy. Krok po kroku.
And when he was 15, which was 2 years after that, almost to the day, we went back to the services, the autism unit in Peterborough that had diagnosed him, and said, we'd like this taken away, this diagnosis taken away.
A kiedy skończył 15 lat, czyli prawie równo 2 lata po spotkaniu, wróciliśmy do poradni na oddział autystyczny w Peterborough, na którym został zdiagnozowany. I powiedzieliśmy, że chcielibyśmy, aby usunięto diagnozę, bo uważamy, że Timothy nie ma Aspergera.
We don't believe Timothy has Asperger's. And so they did an assessment, and the chap checked him out and talked to him, and he was just kept shaking his head, and he said to me, there's absolutely nothing wrong with this boy.
Zrobili badania, sprawdzili go, rozmawiali z nim, a lekarz cały czas kręcił głową, mówiąc, z tym chłopcem wszystko jest absolutnie w porządku.
He's perfect.
Jest
And
Wow.
doskonały.
That's awesome.
so, yeah, we got a report a couple of weeks later in the post that said he's neurotypical.
Kilka tygodni później otrzymaliśmy raport, który mówił, że Tim jest
It's just
Wow.
neurotypowy, co jest innym sposobem na powiedzenie, że jest normalny, że wszystko jest w porządku.
another way of saying he's normal, nothing wrong, nothing wrong.
That is a praise the Lord.
Chwała Panu. To było 2 lata później.
So that was 2 years afterwards, during which time Tim's world just got bigger and bigger and bigger, and the family dynamics just switched and changed to accommodate as the children improved.
W tamtym czasie świat Tima stawał się coraz większy i większy. Funkcjonowanie naszej rodziny zmieniło się tak, aby dopasować się do postępów dzieci.
We started stretching ourselves, we started doing more, and it just adapted as they adapted.
Zaczęliśmy się rozwijać, zaczęliśmy więcej robić. Przystosowaliśmy się tak samo jak oni. Jedna z twoich wypowiedzi na nagraniu, która naprawdę mnie dotknęła, to ta, w której mówiłaś o tym, jakie to było trudne.
You know, one of the statements that you made on this video that really touched me, you were expressing how difficult it was. And you said you just longed for the day that you could go to a movie and eat popcorn like a
Powiedziałaś, że tęsknisz do dnia, w którym będziecie mogli pójść do kina i zjeść popcorn.
Oh, yeah.
normal family.
Jak normalna rodzina.
And this video ends with you all walking beside one of the canals and talking about that you went to a movie
I to nagranie kończy się, jak idziecie wzdłuż kanału, rozmawiając o tym, że byliście w kinie i jedliście popcorn, jak
We did it.
and got
zwyczajna rodzina.
We
popcorn just like a
To
did it.
normal family.
niesamowite.
It's like a normal family.
That's amazing.
You see, the one night I was washing up and I was tired of cooking and I hadn't been out to dinner for so long, and I started daydreaming about what it would be like to go out with a family to have a meal.
Któregoś wieczora zmywałam naczynia. Miałam dość gotowania, tak dawno nie byliśmy gdzieś na kolacji. Zaczęłam marzyć o tym, jakby to było, gdybyśmy całą rodziną wyszli do restauracji.
And then I stopped myself and I thought, no, <sighs> don't even go there.
I wtedy zatrzymałam samą siebie i pomyślałam nie, nawet nie idź w tę stronę.
And I felt like the Lord was saying, why not?
Wtedy poczułam, że Pan mówi do mnie, a dlaczego nie?
And I thought, well, okay, so number one, it makes me feel like perhaps I'm being ungrateful.
Pomyślałam, cóż, po pierwsze mam przez to wrażenie, że jestem niewdzięczna.
Number two,
Po drugie, I wtedy pomyślałam, że nie chcę o tym marzyć, bo mała część mnie nadal boi się o tym myśleć.
and then I I thought, you know what? The reason I don't want to go there in my mind is a little part of me is still afraid to go there. And the Lord said to me, dare to dream.
Wtedy Pan powiedział do mnie, miej odwagę marzyć.
And I
Amen.
Więc zaczęłam i pomyślałam, wow.
started, I thought, well, and I started dreaming. And that's when I thought, and I was <laughs> going to the movies and eating the popcorn, doing things that normal families do, going out to dinner, eating food that someone else cooked, my boys eating normal food.
Zaczęłam marzyć i wtedy pomyślałam o chodźmy do kina. Jedliśmy popcorn, chodziliśmy do kina, jedliśmy popcorn, robiliśmy to, co robią normalne rodziny, wychodziliśmy na kolację, jedliśmy posiłki ugotowane przez kogoś innego.
You know, Tim wouldn't let his food touch on the plate. You had to have a plate for that, and a plate for that, a plate for that.
Moi chłopcy jedli normalne jedzenie.
And if anything touched, he wasn't going to eat it.
Widzisz, Tim nie pozwalał, żeby jego jedzenie się dotykało.
He wouldn't eat it. It had been contaminated.
Musiał mieć talerz na to i na to i na to, a jeśli coś się dotykało, nie zamierzał tego zjeść.
He couldn't let his food touch, and he had a lot of foods he wouldn't eat.
Nie jadł tego.
James,
To było skażone. Nie pozwalał, żeby jego jedzenie się dotykało, a do tego wielu rzeczy nie jadł.
there were serious problems. It was blended oatmeal until that time.
Z Jamesem mieliśmy poważne problemy w tamtym czasie, jadł tylko zmiksowaną owsiankę, ale nadal marzyłam.
But I had been dreaming and dreaming. I had these daydreams, and the things that I dwelt on, that I allowed myself to dwell on, we've lived them all out, every single
Śniłam na jawie, a to, o czym pozwalałam sobie rozmyślać, przeżyliśmy każdą jedną z tych rzeczy.
Praise God.
one of them.
That's awesome. You need to get your hopes
And I've learned
Musisz mieć
up.
you need to dare to dream.
wielkie nadzieje. Musisz mieć odwagę, by marzyć.
You need to,
Amen.
Musisz.
yeah.
So Timothy, it was 2 years.
Tak więc Timothy po 2 latach został uznany za całkowicie
He was declared totally normal. How
Yeah.
zdrowego, a co z Jamesem?
about James?
James still had issues with his speech.
James nadal miał problemy z mową i paroma innymi rzeczami, ale cały czas robił postępy.
He and a few other things, but he was improving all the time.
Cały czas poprawiało mu się, jego świat się poszerzał i otwierał, a on stawał się bardziej towarzyski.
He was getting better all the time. His world was stretching and opening up, and he was becoming more social. Obviously, the important things like sleeping through the night and eating food and being able to keep his clothes on,
Oczywiście te ważne rzeczy jak przesypianie nocy, jedzenie, noszenie ubrań, to było wielkie i wydarzyło się
<laughs> Big
<laughs>
natychmiast,
deals.
they were huge and they happened immediately.
a resztą zajmowaliśmy się stopniowo.
So the rest of it was just gradually taking care of the other issues.
So he was 5 years old, and he really hadn't been, he hadn't trained how to
Czyli James miał 5 lat i nie uczył się mówić czy robić
No, no,
talk,
różnych rzeczy.
no, no.
how to do this stuff. So he had to start out like a newborn.
Musiał zacząć jak noworodek.
He did, and he had a lot to learn.
Tak, i miał wiele do nauczenia.
You know, he got to 6, and I started trying to teach him his ABCs and 1, 2, 3s.
Miał 6 lat, kiedy zaczęłam uczyć go alfabetu i liczenia i zaczęłam napotykać opór. Nie lubił tego.
And I started coming up against resistance. He wasn't enjoying it, and I prayed about it. And the Lord said, he's like a baby that's been born into a 6-year-old's body.
Modliłam się i Pan mi powiedział, on jest jak niemowlę, które urodziło się w ciele sześcioletniego chłopca.
He needs to learn a lot. Give him time.
On musi się wiele nauczyć, daj mu czas.
So I didn't bother to teach him for another 2-3 years, really, till he was ready.
Nie próbowałam go uczyć przez następne 2-3 lata, aż był gotowy.
And
And so because he hadn't been able to go to school, he wasn't able to just plug into a school system.
Skoro wcześniej nie był w stanie chodzić do szkoły, nie mógł również wejść w szkolny system.
no, no.
Wydaje mi się, że jest to kolejna rzecz, którą powinniśmy podkreślić.
You know, this is another thing that I think we need to point out, and that is, like I prayed for a boy who was blind, or let's see, what was it?
To tak jak kiedyś ja modliłem się o niewidomego chłopca.
No, it was deaf.
Nie, zaraz. On był głuchy.
And the mother was standing there, and she says, if this man is really of God, then he's not going to expect him to talk normal because he's never heard words.
Jego mama stała obok i powiedziała, jeśli ten człowiek naprawdę jest od Boga, to nie będzie oczekiwał, że mój syn będzie normalnie mówił, bo on nigdy nie słyszał słów, a miał
He was like 11 or 12 years old.
Okay.
11-12 lat.
So anyway, I prayed with him, and instantly he could hear.
Pomodliłem się z nim i chłopiec natychmiast zaczął słyszeć, ale następnie powiedziałem, on nigdy wcześniej nie słyszał słów.
But the next words I said, now he's never heard words before. You're going to have to teach him how to talk. And that woman started crying, and she says, this is God.
Będziesz musiała nauczyć go mówić. I ta kobieta zaczęła płakać i
I know <laughs> this is
He
powiedziała, to
God.
knows.
jest Bóg, wiem, że to Bóg.
But it's the same thing with James.
I tak samo było z Jamesem, on się tego nie uczył.
He hadn't learned these things, so you
No,
Nie możesz zacząć od poziomu
can't just pick up at a 6-year-old
no,
sześciolatka, skoro nigdy
level when
no,
wcześniej się z tym nie spotkałeś.
you had never conversed those things.
no. And he had had developmental delays.
James był opóźniony w rozwoju.
They said when he was
Kiedy miał 4 lata,
about 4, I had wanted to have him assessed by A neuropsychologist, and she said, I can't assess him because he has a mental age still of about 18 months and he can't cooperate and I can't get enough, so I can't do that.
chciałam, żeby zbadał go neuropsycholog. Ale powiedziała mi, że nie może tego zrobić, bo James mentalnie ma 18 miesięcy i nie będzie potrafił ze mną współpracować. Nie mogę tego zrobić.
You'll have to wait and see how he develops.
Musi pani poczekać i zobaczyć, jak będzie się rozwijał.
But then one of the workers had said, you know, you need to prepare yourself that his body will grow, but his mind might just stay the same.
Wtedy jeden z pracowników powiedział, musi się pani przygotować na to, że jego ciało będzie rosło, ale jego umysł może pozostać taki sam.
Here's another negative word that you had to stand against.
To kolejne negatywne słowa, którym musiałaś się sprzeciwić.
Yeah, but then so he had a lot of catching up to do, and he had to learn about the world.
James miał wiele do nadrobienia, musiał nauczyć się świata, bo nic o nim nie wiedział.
He knew nothing about the world. So he had a lot catching up to do.
Także miał wiele do nadrobienia.
But when he was 9, we had by this time moved to Walsall.
Kiedy miał 9 lat, mieszkaliśmy już wtedy w Walsall. Mieliśmy umówione spotkanie na oddziale psychologii w Midland w celu zrobienia badań.
And so we went, we had an appointment at Midland Psychology Unit to have him assessed.
Now, were you going to school at that time?
Czy w tym czasie chodziliście do szkoły?
We were doing the correspondence course at that point, because I was still looking after James and teaching him.
Robiliśmy kurs korespondencyjny, ponieważ nadal zajmowałam się Jamesem i uczyłam go.
So he went to be assessed, and they were very reticent.
Tak więc poszedł na badania. Lekarze byli bardzo oszczędni w słowach, byli bardzo przejęci.
They were very concerned about it. They took me aside and said, look, Mrs. McDermott, even autistic children improve.
Zaprosili mnie do gabinetu i powiedzieli, pani McDermott, nawet autystyczne dzieci robią postępy.
The fact that he's improved is marvelous, but we don't want you to think necessarily that getting better.
Fakt, że się poprawił, jest wspaniały, ale nie chcemy, żeby myślała pani, że mu się naprawdę poprawia. Nawet dzieci z autyzmem robią postępy.
Oh, man, that's terrible.
Even children with autism improve.
Niemniej jednak przeprowadzimy badanie.
So nevertheless, we will do an assessment. I see he hasn't been assessed for a long time.
Widzę, że dawno nie był badany. Dlaczego?
Why is that? Where are his records for the past 5 years?
Gdzie są jego badania z ostatnich 5 lat? Powiedziałam, cóż, badacie te dzieci ile się da, ale i tak nie potraficie im pomóc, więc przestałam robić badania.
And I said, well, you assess these children to the nth degree, but no one can ever help them. So I just stopped the assessments. I said, but he's fine.
On ma się dobrze, nic mu nie jest, sami zobaczycie.
There's nothing wrong with him. You'll see. So she said, okay, well, we will see.
Lekarka powiedziała, dobrze, zobaczymy.
And she had a speech and language therapist, an occupational therapist.
Był z nią logopeda oraz terapeuta zajęciowy i po kolei go badali.
They each took turns to dealing with him. He was chatting away and telling them about stuff.
James rozmawiał z nimi i opowiadał różne rzeczy. Pół godziny, 45 minut później lekarka spojrzała na mnie i powiedziała, popełniono tutaj fatalny błąd, coś jest tutaj nie w porządku.
Half an hour, 45 minutes later, she looked at me and she says, there's been a terrible mistake. There's something very wrong here. And she was actually quite vehement, almost angry.
Była bardzo ostra, prawie zła.
This child has nothing wrong with him.
Temu dziecku nic nie jest. Tutaj nie ma żadnej triady autystycznej.
The triad of impairment, there's nothing here.
Wow.
Ta diagnoza jest zła i musi zostać natychmiast usunięta z jego dokumentów.
This diagnosis is wrong and must be removed from his records immediately. And that was James.
I to był James.
She hadn't lived in your house, has she?
Ona nie mieszkała w waszym domu, co?
She didn't know what we had gone through, but that was it.
Nie wiedziała, przez co przeszliśmy, ale to się skończyło.
And we got a report from her saying that that diagnosis has been removed from his records.
Dostaliśmy od niej raport mówiący, że diagnoza została usunięta z jego dokumentów, że uznaje się go za neurotypowego i że został wypisany z oddziału autystycznego
He's now also considered neurotypical. He's been discharged from the autism unit. And don't bother us again.
Oh,
<laughs> We've got to deal with sick children now.
i mamy nie zawracać im głowy, bo muszą
that's awesome. So that was
Yeah.
zająć się chorymi dziećmi.
3 years
Wspaniale,
For James, it was
after.
więc było to 3 lata.
3 years from when you prayed.
Dla Jamesa były to 3 lata, od kiedy się
Yeah.
Yeah.
Wow.
o niego pomodliłeś.
That's awesome.
To wspaniałe.
I remember on this video that Christopher, your husband, he was excited, but he was still wanting to get the official approval.
Pamiętam z tego nagrania, że Christopher, twój mąż, był podekscytowany, ale chciał dostać oficjalne potwierdzenie i kiedy otrzymał tę diagnozę od służby zdrowia, dopiero wtedy to pojął.
And when he got these diagnosis from the health service, that's when He really latched on to it.
He was a happy, happy man.
Był bardzo szczęśliwy. Kiedy przyszedł ten raport mówiący, że Timothy jest zdrowy, neurotypowy, wtedy był to czas świętowania dla Christophera.
When that thing came back saying Timothy's perfect, he's neurotypical, that was when it was party time for Christopher.
Był najszczęśliwszym tatą na świecie.
He was the happiest father in the whole world.
Był szczęśliwym człowiekiem.
He was a happy man. He had been hopeful.
On miał nadzieję. Miał nadzieję, że mam rację, ale nie był tego pewny.
He hoped I was right. But he wasn't sure. He was a bit taken aback at my confidence and my determination.
Moja pewność siebie i determinacja trochę zbiły go z tropu.
Well, it's not normal.
Cóż, to nie jest normalne. To nie było
No.
It wasn't <laughs> normal.
normalne.
You are not normal.
Ty nie jesteś normalna.
<laughs>
And he probably was wondering at times about
Pewnie czasami zastanawiał się, czym ona się tak pasjonuje.
I think he was.
what is Deborah into?
There were times I think he was very worried about whether his wife was, okay.
Były momenty, kiedy naprawdę martwił się o to, czy z jego żoną jest wszystko w porządku.
But
I bet you he's excited now,
Założę się teraz,
he's a
isn't
sam jest
happy man.
he?
He's a
Isn't that great?
podekscytowany, jest szczęśliwy i wdzięczny.
happy man. He's a grateful man.
So James is how old now?
To ile lat ma teraz James?
James is 14.
14.
And how is he doing?
I jak sobie radzi? James ma się wspaniale, nadal uczy się w domu.
James is doing great. He's still home educated. And he's fine. He's almost as tall as his father.
Jest prawie tak wysoki jak jego tata, ma ponad 180
He's over 6 foot now.
Really?
cm wzrostu.
Yeah,
Man, I haven't seen
Naprawdę?
for a while.
him in a while.
Dawno go nie widziałem.
And Timothy grew to be about, what, 6'2" or 3?
A Timothy ma jakieś 2 metry wzrostu?
6'3.5". The half
Yeah.
2 metry i 7 centymetrów.
is important.
Yeah.
Te 7 centymetrów
<laughs>
And he is just a great young man.
jest ważne. To wspaniały młody
Yeah.
Everybody loves him.
mężczyzna. Wszyscy go kochają.
Yeah. I mean, the irony is that his anxiety disorder was such that if something unpredictable happened, or if someone he didn't know spoke to him and tried to initiate conversation, he became mute.
Tak, a ironia polega na tym, że jego stany lękowe były tak poważne, że kiedy wydarzyło się coś nieprzewidywalnego, kiedy ktoś, kogo nie znał, chciał z nim rozmawiać, stawał się niemową.
And it's called selective mutism. And he was unable to respond.
Nazywa się to mutyzmem wybiórczym.
And now he will go on stage
Nie był w stanie się odezwać.
Yeah.
in front of hundreds of people,
A teraz wychodzi na scenę,
Yeah.
and he loves it.
staje przed setkami ludzi i to kocha, rozkwita.
He blossoms. And so it was an illegitimate imposition that was not part of their intrinsic makeup.
Ta choroba była bezprawna, ona nie była częścią ich natury.
It was not.
Amen. Amen.
Amen.
Praise
Yeah.
Chwała Bogu za to, że
God that he spoke to you,
Yeah.
On do ciebie
Deborah.
Yeah.
przemówił.
It's such a blessing to be a small part of this and get to see what God
To wielkie błogosławieństwo być tego małą częścią i móc
Oh, Andrew.
has done.
zobaczyć, co zrobił Bóg.
So you've got people watching right now that it could be autism, but it could be a million other things.
Oglądają ten program ludzie, u których może chodzi o autyzm, może chodzi o milion innych
It's the same principles for
Yeah.
rzeczy, ale we wszystkim, o co wierzymy, zasady są te same.
everything we're believing for. What would you tell them about how did you find the strength to stand?
Co powiedziałabyś tym ludziom? Jak znalazłaś siłę, aby to wytrwać?
From the time that God first really put this in your heart, it was a full 4 to 5 years
Od momentu, w którym Bóg po raz pierwszy włożył to do twojego serca, minęło pełne 5 lat,
Yeah.
before you got the official designation that they had been completely cured.
zanim dostałaś oficjalne potwierdzenie, że zostali całkowicie uleczeni.
How did you find the strength to do that?
Jak znalazłaś na to siłę?
Well, I could write a book about
Oh, as a matter of fact,
Mogłabym napisać o tym książkę.
that.
<laughs> you have written a book.
O, przecież ty napisałaś książkę, musimy o niej powiedzieć.
We need to talk about that, and I haven't read it yet because it's not completed, but my media director, Stephen Bransford, he's an award-winning writer, and he says it is excellent.
Jeszcze jej nie przeczytałem, bo nie jest skończona, ale mój dyrektor medialny Stephen Bransford, zdobywający nagrodę pisarz, mówi, że jest doskonała. Myślę, że ona naprawdę będzie pomocna.
I think it's going to really, really help people. So,
I think it will help people.
Też tak myślę.
There are some, The first thing is to make a decision.
Po pierwsze, musisz podjąć decyzję.
I've spoken to quite a few people who are hoping for and praying for healing, but haven't, number one, decided that the Word of God is the final authority.
Rozmawiałam z ludźmi, którzy mają nadzieję i modlą się o uzdrowienie. Ale po pierwsze, nie podjęli decyzji, że Słowo Boże jest ostatecznym autorytetem.
And if it says so, then it is so. That's a decision you need to make, because if you aren't stable on that, there will be things that come across that will rob you of your faith.
Jeśli ono coś mówi, to tak jest. To decyzja, którą musisz podjąć, bo jeśli nie stoisz na Słowie, przyjdą sytuacje, które okradną cię z twojej wiary.
There will be so many circumstances in the natural that will come in and sabotage your faith, and you will let go.
W świecie naturalnym pojawi się tak wiele okoliczności, które zaatakują twoją wiarę, a ty odpuścisz.
So you need to make that choice, that decision.
Dlatego musisz wybrać i podjąć taką decyzję.
I'm going to stand on the word, I'm going to believe the word, and it's not going to return void.
Będę stał na Słowie Bożym, będę wierzył Słowu, a ono nie wróci do mnie puste.
Mm-hmm. And so that's probably the first thing.
To jest chyba pierwsza rzecz.
Another thing is to build yourself up in the word continually, to the point that the word dominates and the physical natural circumstances do not, because things go quite far, quite wrong.
Po drugie, musisz stale budować się w Słowie do momentu, w którym ono będzie dominować, a nie te fizyczne, naturalne okoliczności, ponieważ sprawy mają się źle.
There are times when your circumstances will be challenging enough to make you tempted to give up or start not believing.
Będą chwile, w których okoliczności będą na tyle trudne, że będzie cię kusiło, żeby się poddać albo przestać wierzyć, kiedy coś będzie się przedłużało.
When things take a while, or when you need to be able to see with your spiritual eyes so clearly what you're believing for that the natural doesn't dominate.
Musisz być w stanie widzieć swoimi duchowymi oczami to, w co wierzysz tak wyraźnie, że to, co naturalne, przestaje dominować.
You know, I say these same things, and I've had people respond to me, but you just don't know what I'm going through.
Mówię ludziom to samo, ale niektórzy odpowiadają mi, ty nie wiesz,
And they
Oh, yeah.
przez co ja przechodzę.
discredit me, but you have been
Dyskredytują mnie, ale ty byłaś w
Yeah.
there in situations that most people would not have been able
sytuacji, w których większość ludzi nie byłaby w stanie wytrzymać i to
Yeah.
to endure, and it works.
zadziałało.
You can do
Środowisko
That natural
it.
naturalne dominowało nade mną przez wiele, wiele lat.
environment was dominating me <laughs> for many, many years. But
Ale musisz wyćwiczyć swoje duchowe oczy.
you got to train your spiritual eyes, walk by faith and not by sight.
Chodź według wiary, a nie według tego, co widzisz.
And I'll tell you what I did, and it helped me so much, is I made a decision that I wasn't going to read a magazine, I wasn't going to watch any television, I wasn't going to go to a movie, I wasn't going to read a book until my boys had been officially cleared that they were healed.
Powiem ci, co zrobiłam i to bardzo mi pomogło. Podjęłam decyzję, że nie będę czytać gazet, nie będę oglądać telewizji, nie będę chodzić do kina i nie będę czytać książek, dopóki moi chłopcy nie zostaną oficjalnie uznani za zdrowych.
And then, of course, after that, I've lost interest in the world anyway.
Oczywiście później i tak straciłam zainteresowanie światem, ale wtedy nie mogłam sobie pozwolić na zbytnie skupianie się na tym, co się dzieje, żeby to wpływało na moje serce, bo chodziłam w wierze, a nie w tym, co widziałam.
But I couldn't afford to focus too much on what was going on and let it impact my heart, because walking by faith and not by sight, it's so easy to get your eyes onto the circumstances, on the symptoms are speaking loudly.
Bardzo łatwo jest zwrócić swój wzrok na okoliczności, na objawy, które mówią tak głośno.
The children are with you 24/7.
Dzieci będą z tobą 24 godziny, 7 dni w tygodniu.
Autism is going to be challenging you and talking to you and telling you how strong it is, and you need to be able to talk back.
Autyzm będzie stawiał ci wyzwanie, będzie ci mówił, jaki jest silny, dlatego musisz być w stanie mu się
And
This reminds me of what Paul told Timothy in 1 Timothy 4 about, he says, meditate upon these things, give yourselves wholly to them, that your profiting may appear to all.
odgryźć. To przypomina mi o tym, co Paweł powiedział Tymoteuszowi w pierwszym liście do Tymoteusza, rozdział 4. Powiedział, o tym rozmyślał, temu się oddawaj, aby twoje postępy były widoczne dla wszystkich.
And that's what you did, Deborah. You
I ty to
yeah, it's a wholehearted.
literally had to commit your whole heart to it.
zrobiłaś. Dosłownie musiałaś poświęcić temu całe serce.
Yeah.
What is life like now that
Jak teraz wygląda twoje życie,
Life is
you have two
skoro masz
good.
normal kids?
dwójkę zdrowych dzieci?
I Cannot begin to tell you how grateful I am to live the life that for so many years we thought we would never be allowed to have, that our boys have an opportunity to live a life that God ordained them, that God had prepared for them ahead of time, that the enemy was coming in and robbing them of.
Życie jest dobre, nie potrafię powiedzieć ci, jaka jestem wdzięczna za życie, o którym przez lata myśleliśmy, że nigdy nie będziemy go mieć. Ani że nasi chłopcy będą mieli szansę żyć życiem, które Bóg dla nich przeznaczył, które przygotował dla nich przed założeniem świata, a z którego wróg ich okradł.
I'm happy. We are a happy family. We are blessed.
Jestem szczęśliwa, jesteśmy szczęśliwą rodziną, jesteśmy błogosławieni, jesteśmy wdzięczni każdego dnia, nie potrafimy wystarczająco wyrazić tej wdzięczności Tobie ani Bogu.
We walk in gratitude every day. We cannot thank you enough. We cannot thank God enough. I can't be grateful enough to the various ministries that have impacted our lives
Nie potrafię wyrazić wystarczająco wdzięczności różnym
Kenneth Copeland has
and given us the strength.
służbom, które wpłynęły na życie i dały nam siłę.
put Timothy's testimony in his
Kenneth Copeland opublikował
Yeah.
magazine.
świadectwo Timothy'ego w swojej
I mean,
That's awesome.
gazecie.
Gloria's done quite a few articles on faith and patience.
Tak, Gloria napisała wiele artykułów na temat wiary i cierpliwości.
I tell you what, there were days when that was just like water to a thirsty person.
Były dni, w których jej artykuły były dla mnie jak woda dla spragnionego.
I needed to know that there is faith can carry on and on, and you have to have the patience to see it through.
Musiałam wiedzieć, że wiara potrafi stale trwać, ale musisz być cierpliwy, żeby to zobaczyć. Nie stać cię na to, żeby się poddać.
Can't afford to give up. And so all the various teachings, they've built me up, they strengthened me and helped me to keep going and not to give up.
Te różne nauczania budowały mnie i wzmacniały. One pomogły mi trwać i się nie poddawać.
Do you ever just look at James and Timothy doing normal things and think, what a blessing it is?
Czy zdarza ci się obserwować Jamesa i Timothy'ego, jak robią normalne rzeczy i myśleć o tym, jakie to błogosławieństwo?
Yeah, I do. I do. Timothy is much more out and about in the world.
Tak, Timothy dużo czasu spędza poza domem.
Now he's 22 years old.
Teraz ma 22 lata, a kiedy miał 18 lat, sam przyjechał do szkoły w Colorado.
He came over on his own to college here when he was 18. I mean, that was a huge step.
To był wielki krok.
That was, and I mean, to know his background and to see him living on his own and just acting normal,
Dokładnie. A kiedy znasz jego przeszłość i widzisz, jak żyje sam i w 100% zachowuje się normalnie,
Yeah.
100% like any other kid, it was
jak każde inne
And
just
dziecko, to
it was just a
awesome.
niesamowite.
few short years before when he was a completely different boy.
A jedynie kilka lat wcześniej był zupełnie innym chłopcem.
And I was
Deborah, we are out of time. I've got to quit.
Debora, skończył nam się czas.
But man, we've got all of these materials.
Muszę teraz skończyć, ale mamy te wszystkie materiały.
Get their testimony. We're going to have information on the screen about how you can participate and get this.
Zdobądź ich świadectwo. Na ekranie pojawi się informacja, jak możesz je zdobyć.
Thank you, Deborah. You are a blessing.
Dziękuję Ci, Debora, jesteś błogosławieństwem.
Listen to our announcer and please get these materials.
Proszę, wysłuchaj lektora i zdobądź te materiały.
We want to see you and the ones you love well.
Chcemy widzieć zdrowym Ciebie i tych, których kochasz.
The reason I do what I do is twofold.
Robię to, co robię z dwóch powodów.
First of all, God just transformed my life, and it's just like the guy that the Lord told him, he says, don't go tell anybody about what's happened to your daughter, and he, man, couldn't keep it quiet.
Przede wszystkim Bóg przemienił moje życie. To przypomina człowieka, któremu Pan powiedział, żeby nikomu nic nie mówił, ale on nie mógł się powstrzymać.
When You get God touching you, you just want to tell somebody.
Kiedy Bóg cię dotyka, to po prostu chcesz o tym komuś powiedzieć.
You got this good news you want to tell people.
Masz dobrą wiadomość i chcesz się nią podzielić.
But beyond that, I believe God's got a specific call on my life.
Po drugie, wierzę, że Bóg powołał mnie do czegoś konkretnego.
And I mean, God has encouraged me thousands of times.
Bóg dodawał mi otuchy tysiące razy.
And on November the 4th, 2014, He woke me up at 3 o'clock in the morning, and He said, this is the reason that I've raised you up, is to change people's opinion of me.
4 listopada 2014 obudził mnie o 3 w nocy i powiedział: wzbudziłem cię właśnie po to, żebyś zmienił opinię ludzi o mnie.
And as their opinion of me changes, then they in turn will go change their world.
Kiedy ludzie zmienią opinię o mnie, wtedy będą mogli iść zmienić świat.
Our partners are essential to everything we do.
Nasi partnerzy są nam niezbędni we wszystkim, co robimy.
53% of the people who write us and contact us don't give a thing, and we send them the material.
53% ludzi kontaktujących się z naszą służbą w Stanach Zjednoczonych nic nie daje, a my wysyłamy im zamówienie.
And the reason that I give my tapes away is because back in the beginning of our ministry, when we were in Seagoville, Texas, pastoring our first little church, I just made a promise.
Udostępniam moje nauczania za darmo, ponieważ na początku naszej służby, kiedy byliśmy pastorami w miasteczku Seagoville w Teksasie, złożyłem obietnicę.
I said, God, if you ever show me something that could change another person's life, I'll never deny them access to it because of finance.
Boże, jeżeli pokażesz mi coś, co mogłoby zmienić czyjeś życie, to nigdy nie zamknę ludziom do tego dostępu z powodów finansowych.
The initial response that I get from people who come in contact with our ministry is that they just see God in a total different light than they've ever seen Him.
Pierwszą reakcją, z jaką się spotykam od ludzi kontaktujących się z naszą służbą, jest to, że zobaczyli Boga w zupełnie nowym świetle, co sprawiło, że zareagowali na Boga.
That causes them to respond to God. The whole motive behind Charis is 2 Timothy chapter 2, verses 1 and 2, where Paul said, be strong in the grace that's in the Lord Jesus, and the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men and women who will be able to teach others also.
Motywem powstania Szkoły Biblijnej Charis jest drugi list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 2, w którym Paweł napisał: a co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to powiesz wiernym ludziom, którzy będą zdolni nauczać także innych.
That's been my whole thrust.
To był mój główny powód.
And when I started Charis Bible College, it was because I could see that it was a way of fulfilling those verses.
Założyłem Charis Bible College, ponieważ widziałem, że to jest sposób na wypełnienie tego wersetu.
Through Charis, we go deeper with people than I can do on television or through a book or through a CD or anything like that.
Poprzez szkołę Charis prowadzimy ludzi głębiej, niż mogę to zrobić przez program telewizyjny, przez książkę czy nauczanie wideo.
And so what we hope to accomplish is to make disciples.
Chcemy czynić ludzi uczniami.
And it's already happening.
I to się już dzieje.
We've got people on every continent of the world that are reaching people, and through them, we are making an impact that I could never do.
Mamy ludzi na każdym kontynencie, którzy docierają do innych. Osiągamy przez nich to, czego ja sam nigdy bym nie osiągnął. Zostań naszym partnerem. www.awmpolska.com.